Czy podróż z dzieckiem do tropiku to dobry pomysł? Przed wyjazdem w tak odległe destynacje zawsze musimy uwzględnić kilka aspektów zdrowotnych. Pierwsze to podróż z dzieckiem i to, jakie zagrożenia zdrowotne niesie z sobą podróżowanie na duże odległości, w samolocie. Drugie to poziom opieki zdrowotnej w miejscu, do którego się wybieramy. A trzecie to zagrożenia zdrowotne wynikające z miejsca, do którego się wybieramy. Przed podróżą warto dokładnie prześledzić dane epidemiologiczne, aktualne dane epidemiologiczne, ponieważ czasami zaskakuje nas nowa sytuacja. Tak na przykład było z epidemią cholery w Afryce, z którą ciągle się borykamy. Czy z dzieckiem to dobry pomysł? To zależy przede wszystkim od wieku dziecka. W H O jednoznacznie mówi, że odradza podróże z dzieckiem do pięciu lat do krajów, gdzie występuje malaria. Oprócz malarii, gdzie mamy możliwość chemioprofilaktyki, musimy uwzględnić również szereg innych chorób, którym możemy zapobiegać za pomocą szczepień ochronnych. Warto spojrzeć, czy w danym kraju występują takie choroby jak żółta gorączka, dur brzuszny, jak wygląda epidemiologia wirusowego zapalenia wątroby typu A, czy występuje cholera, o której wspomniałam. To są te choroby, którym możemy zapobiegać za pomocą szczepień. Niestety warto pamiętać, że szczepionki mają ograniczoną wiekowo rejestrację. Nie możemy przeciwko większości z tych chorób zaszczepić niemowląt. Dlatego podróżowanie z niemowlakiem w takie miejsca to na pewno nie jest dobry pomysł. Do takiej podróży zawsze trzeba się przygotować wspólnie z lekarzem. Przeanalizować, co możemy zrobić przed wyjazdem, przeanalizować, jak przygotować się do tego wyjazdu, aby wakacje były wakacjami, a nie niemiłą niespodzianką, jeśli chodzi o to, co spotka nas na miejscu.